Nie, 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 nie będzie żadnych walk, żadnych treningów, idziesz ze mną, ja nie
Zostaw mnie, idź
Ty tą
wyraziłam zgody na
stąd.
te wariatki jeszcze nie wyrzuciłeś tej wariatki?
żadną walkę. A wy co się tak po prostu na to zgodziliście?
No tak, idź stąd.
A jeśli coś się tobie stanie, co ja wtedy zrobię?
Co ma mi się stać? Ale o co ci chodzi, dziewczyno?
Kto to jest?
Możesz stąd iść, czy co?
Też kurczę nie wiem kto to jest. Jakaś wariatka, którą matka kazała z Markiem chodzić.
No to jest moja dziewczyna w każdym razie.
Jeszcze dziewięć godzin, przecież nie będziesz mieć nawet czasu.
Idź.
Znaczy taka udawana dziewczyna, no.
Idź stąd.
No taka wariatka, no.
Idź stąd, bo mi przeszkadzasz cały czas w robieniu filmów. No idź, no przestań już. Później z tobą pogadam.
No co jeśli się tobie stanie?
Idź, idź, idź. No idź.
Nie będzie żadnej walki, tego dopilnuję.
Będzie walka.
Czemu ty tej wariatki jeszcze nie wyrzuciłeś, co?
Drodzy Państwo, no niech będzie już. Moja mama każe, to tak ma być. Drodzy Państwo, w październiku albo w listopadzie, jeszcze nie wiemy, stoczę walkę z Minimajkiem. Pamiętajcie o subskrypcji najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. Kliknijcie taki sam czerwony przycisk tam na dole, aby zasubskrybować kanał. Już niedługo milion subskrypcji, a jak wiadomo, wtedy wychodzi moja piosenka Disco Polo.
Zawołać ochroniarza?
Tak, dokładnie, ochroniarz przyda się, ponieważ z nim będę trenował po dziewięć godzin dziennie przez cały okres przygotowawczy do walki.
Kubańczyk! Aka Flas! Kuba! Ochroniarz!
Chodźmy do studia, bo on tam pewnie siedzi.
Nie, idzie, idzie.
Nie, idziemy do studia. On nie idzie.
Artysta!
Ale on nie idzie. On jest w studiu.
Co jest w studio?
I idź do studia, gościu. No ja muszę mieć scenę w studiu nagraną. No idź do studia. No nie umiesz filmów nagrywać. Cięcie. Przestań już, no.
Czemu przestać?
Dobra, weź, weź, ona jest jakaś chora.
No czemu za mną cały czas chodzisz, no?
Bo jesteś moim chłopakiem.
Weź idź stąd, serio.
To przecież logiczne. I pamiętaj, ja dopilnuję, żebyś na żadnej walce nie wystąpił.
Dobra, dobra. I, idź, idź. Chodź do studia.
Ja nie będę się potem stresować.
Idź.
Studio jest moje, nie wchodzisz tu. Cześć.
Kto mi zabroni?
Ja... Weź, idź, wariatko.
Co tu się dzieje, ty?
Wariatka ta palnięta, aż mi się tu zablokowało.
Cześć, ochroniarz.
No wariatka, no weź tą wariatkę.
Weź ją, weź, zamknij te drzwi tutaj, Boże, kto to jest?
Nie no, do, dobra, daj nam chwilę.
Jezu, jaki
Ona będzie teraz każdy film niszczyła. Nieważne, będziesz się wycinał na montażu najwyżej. Ochroniarz, gratuluję wygranej walki z Bąblem.
No, co tam?
Tak jak przepowiadałem, tak się stało.
Dziękuję bardzo. No, ja też tak mówiłem, no.
Te teraz wiesz, kto musi wygrać? Kruszwil musi wygrać z Minimajkiem. Będziesz moim trenerem, rozumiem.
No tak, bez problemu.
Zajebiście, piona.
Piona.
Będziesz moim zajebistym trenerem.
No tak.
Rozwalę Minimajka jeszcze szybciej niż ty Bąbla. Co?
No, mam taką nadzieję. Przygotujemy się dobrze chyba, co?
Przygotujemy mnie dobrze, zaczynamy od dzisiaj dziewięć godzin treningów dziennie, ale jeszcze wcześniej musimy sprankować szofera.
To co?
Szofer był przed chwilą na wakacjach, dopiero tutaj do nas wrócił.
No.
Jak widzieliście, na pierwszej scence siedział on sobie bezkarnie, dlatego będziemy musieli go ochrzcić poprzez wrzucenie go do basenu. Zajmiesz się tym?
Wrzucamy go do basenu?
Wrzucisz go sam?
Poważnie?
No tak.
Serio?
Wrzucisz go?